dwunastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku oddziały pierwszej Gwardyjskiej Armii Pancernej generała Katukowa oraz wchodząca w jej skład pierwsza Brygada Pancerna bohaterów Westerplatte wyzwoliły Wejherowo spod hitlerowskiej okupacji. To ważna data na kartach historii Wejherowa, dlatego co roku władze miasta, dowództwo Wejherowskiego Centrum Wsparcia Teleinformatycznego i Dowodzenia Marynarki Wojennej oraz kombatanci nie zapominają o tych, co oddali życie, broniąc naszego miasta. Najpierw złożono kwiaty przy obelisku upamiętniającym żołnierzy pierwszej Brygady Pancernej Wojska Polskiego na ulicy Strzeleckiej. Następnie na Starym Cmentarzu przed grobami żołnierzy polskich. Symboliczne wiązanki kwiatów złożono także na cmentarzu radzieckim. Od pięciu lat młodzież ze szkoły podstawowej numer dziewięć realizuje tak zwane podchody. Od czterech lat podchody rozgrywane są pod patronatem prezydenta miasta, co umożliwia udział w nich uczniów klas piątych ze wszystkich wejherowskich szkół. W ten sposób organizatorzy chcą zachęcić młodzież do zapoznania się z historią naszego miasta i dbania o pamięć uczestników tak ważnego dla historii Wejherowa wydarzenia.